Cześć! Dzisiaj pokażę Wam rozwiązanie zadania z matury podstawowej z arkusza majowego z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pokażę Wam dwa rozwiązania tego zadania i do pierwszego z nich będziemy potrzebować wzoru skróconego mnożenia, konkretniej wzoru na kwadrat różnicy, który znajdziemy, um, w karcie wzorów. Przypomnę, że ten wzór wygląda następująco. A minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. W naszym wzorze, w naszym przykładzie a to pierwiastek z trzydziestu dwóch, więc otrzymamy pierwiastek z trzydziestu dwóch do kwadratu minus dwa razy pierwiastek z trzydziestu dwóch razy b, czyli w naszym przypadku razy pierwiastek z dwóch i dodać pierwiastek z dwóch do kwadratu. Wiemy, że pierwiastek z trzydziestu dwóch do kwadratu to trzydzieści dwa minus dwa razy i co dalej? Ponieważ mamy mnożenie między tymi dwoma pierwiastkami, możemy je po prostu przemnożyć w taki sposób, że otrzymujemy pierwiastek z trzydziestu czterech, ponieważ pierwiastek z a razy pierwiastek z b równa się pierwiastek z a razy b. Należy pamiętać, że pierwiastek z a dodać pierwiastek z b nie równa się pierwiastek z a dodać b, czy też niekoniecznie równa się. Dobrze, co dalej? Plus pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli plus dwa. Otrzymujemy trzydzieści dwa odjąć dwa razy pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to osiem, ponieważ osiem razy osiem to sześćdziesiąt cztery, plus dwa. Tak więc mamy trzydzieści dwa odjąć szesnaście, dodać dwa, czyli osiemnaście. I to jest nasza odpowiedź. Odpowiedź B. Drugie rozwiązanie, wiemy, że trzydzieści dwa równa się dwa do potęgi piątej. Więc mamy dwa do potęgi piątej, znaczy pierwiastek z dwa do potęgi piątej, odjąć pierwiastek z dwóch do kwadratu. Pierwiastek z dwa do potęgi piątej to jest pierwiastek z dwa do kwadratu razy dwa do kwadratu razy dwa, czyli cztery pierwiastki z dwóch minus pierwiastek z dwóch do kwadratu. Teraz mamy cztery pierwiastki z dwóch, odjąć pierwiastek z dwóch, więc to jest po prostu trzy pierwiastki z dwóch do kwadratu. W takiej sytuacji podnosimy do kwadratu i trzy oraz pierwiastek z dwóch. Pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa. Otrzymujemy dziewięć razy dwa, czyli osiemnaście. Oczywiście wyszedł ten sam wynik.